Witajcie, tak jak zapowiadałem wam w poprzednim filmiku, dzisiaj dosyć ciekawy quest, w sumie szkoda, że trochę bardziej niepociągnięty, zaraz się dowiecie więcej, o co chodzi. Jak widzicie, znajdujemy się w knajpie Jaskra, knajpie Kameleon, ponieważ no taką wybrałem jedną z dwóch opcji. No i po prostu wybrałem tą z kameleonem, ponieważ lepiej ona mi pasuje do tego wystroju. I Jaskrowi też bardziej odpowiadał ten kameleon, aniżeli ta druga opcja, już teraz nie pamiętam niestety jaka. Jak widzicie, Avallach dostał najlepszy pokój w całym tym przybytku. No i Avallach też jest taką postacią na tyle tajemniczą, że fajnie coś więcej się o nim dowiedzieć.
Przyznam, że tego się po tobie nie spodziewałem.
<laughs>
Macie osobliwy gust. Jak poszło na Łysej Górze?
Przecież jesteś wiedzącym.
Pytałem z kurtuazji, której wam zabrakło, gdy wyjechaliście bez słowa.
Ciri się śpieszyło.
Wiem, pisała w liście, ale ja nie o tym. Sprawnie się uwinęliście z Imlerithem. Na tyle, że w pewnym sensie mnie to zainspirowało.
To znaczy?
Wyeliminowanie jednego z wielkich generałów znacznie osłabiło Eredina. Zostało jeszcze dwóch.
Jak się ich pozbyć?
Karantir jest lojalistą, ale Gels to co innego. Był wierny naszemu poprzedniemu królowi. A tak się składa, że Eredin go otruł.
Skąd wiesz? Chyba że to blef.
Eredin zadbał o to, żeby jak najmniej osób dowiedziało się o jego zdradzie. Większość już nie żyje.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Nieważne skąd. Ważne, że wiem. I mam pomysł, jak to wykorzystać.
Nie powiedziałeś, że chcesz zabić Gelsa.
Drastyczne środki nie zawsze są konieczne.
Więc pewnie chcesz mu zaproponować jakiś układ.
Wnioskowanie na medal. Winszuję.
No dobrze, to co proponujesz?
Sprowadzić go tutaj i pokazać, jak było naprawdę.
I rzeczywiście Avallach ma rację.
Świetny plan.
Zabicie kogoś powoduje, że ktoś musi wskoczyć na miejsce tej
Problem w tym, że nie wiemy, gdzie jest.
Wiemy, Gels jest w krainie NL.
osoby. A jeżeli przekonamy w tym przypadku Gelsa, no to jest szansa, że Eredin może być
Co to jest NL?
Nie pamiętasz?
znacznie osłabiony.
Przecież podróżowałeś z Eredinem.
No i ta misja będzie polegała na tym, że właśnie musimy dotrzeć do Gelsa.
Lud Olch mieszkają w świecie, do którego przybyliśmy przed wiekami i który teraz jest naszym domem.
Żeby to zrobić, musimy się przebić przez kilka światów, ponieważ no wskoczenie w teleport nie zawsze jest takie proste, aby <laughs> wyskoczyć w odpowiednim miejscu.
Stamtąd pochodzą czerwoni jeźdźcy i tam znajdziemy Gelsa.
Chyba coś ci umknęło.
Nawet dla wiedzącego, jakim jest avallach.
Być może ty i Ciri umiecie podróżować między światami, ale ja już niekoniecznie.
Zapewne wiesz, że oprócz tego, w którym jesteśmy, istnieje też wiele innych światów. Łączy je system przejść, ukrytych bram, które pozwalają przechodzić z jednego do drugiego. Oczywiście tylko nieliczni o nich wiedzą i potrafią je znaleźć.
Na przykład wiedzący.
Na przykład niebawem otworzy się jedno z przejść, niedaleko stąd, między tym zacnym przybytkiem a zaułkiem rzeźników. To nasza szansa. Idziemy?
Ruszajmy. Znam ten dom. Miałem stąd przegnać Bożątko.
Miałeś?
Uznałem, że jest nieszkodliwe.
No i już tu wcześniej zawitaliśmy, jak widzicie, rzeczywiście teleport jest otworzony.
Tu jest To tutaj. Kiedy wejdziemy, nie będzie już odwrotu, póki nie dotrzemy do Gelsa. Gotowy?
Tak, ruszajmy.
Pamiętaj, gdziekolwiek trafisz, szukaj miejsca, które wygląda podobnie jak to tutaj. W końcu się spotkamy.
Zostaniemy rozdzieleni?
Tak, to możliwe. Nie mam umiejętności twojej protegowanej. Zireael jest panią czasów i miejsc. Ja jedynie potrafię wykorzystywać sekretną wiedzę. Już czas.
Coś ulubionego dla Geralta.
Nienawidzę portali.
No i to też pokazuje, że praktycznie wszystkie te miasta większe, cały ten świat jest zbudowany na elfich ruinach. A tu już jesteśmy w innym świecie, o którym się zaraz trochę więcej dowiemy od Avallacha.
Gdzie my jesteśmy?
Witaj na pustyni Diddivet.
To gdzieś w naszym świecie?
A czy w waszym świecie macie takie kaniony? Chodź, idziemy.
Co to właściwie za miejsce?
Bardzo stary świat, wyeksploatowany i zniszczony.
Jest tu jakieś życie?
Głównie pustynne stworzenia, zdolne przetrwać długie miesiące bez wody. No i olbrzymie pazurnice, głęboko pod powierzchnią.
Musimy uważać, żeby nas nie wyczuły.
A przed nimi byli tu jacyś ludzie albo elfy?
Myślisz, że tylko człekokształtni mają monopol na niszczenie światów?
To co tu żyło? Jakieś inteligentne potwory?
Przypatrz się tym skałom. Coś ci przypominają?
Wyglądają trochę jak koryto wielkiej rzeki.
Albo dno morza.
Czyli żyły tu jakieś wodne istoty.
Nie. Żyło tu morze.
Chcesz powiedzieć, że...
Istnieje wiele światów i jeszcze więcej form życia. Wiele z nich jest inteligentnych, o wiele bystrzejszych od was, ludzi. Ale okazuje się, że nawet to nie powstrzymało ich od wyczerpania zasobów swojego świata do ostatniej kropli. Jest i portal.
Wygląda na lekko zrujnowany.
No i czyli po prostu cały świat tutaj umarł,
Pozory mylą.
To na co czekamy?
ponieważ no, wszystko wskazuje na to, że żyła tu kiedyś inteligentna rasa, która z kolei żyła pod wodą.
Aż się otworzy, to powinno potrwać najwyżej kilka chwil.
No jak widzicie, wody tu już nie ma. Za to nami się zainteresowały
Co się dzieje?
Pazurnice nas wyczuły.
pazurnice, które będziemy musieli odpierać do czasu otwarcia portalu.
Świetnie.
Co też wykonamy. Ale bardzo mi się podoba ten świat.
Pokaż, co umiesz.
Chyba najbardziej z tych, które zaraz dalej zwiedzimy. No i szkoda trochę, że to nie był też jakiś wątek bardziej rozbudowany, że nie wiem, na przykład z Ciri gdzieś tam się bujamy i musimy uciekać przed gonem.
Jest ich coraz więcej. Nie poradzimy sobie ze wszystkimi! Jak tylko...
No i na przykład trafiamy do, nie wiem, czasów, gdzie była bitwa pod Grunwaldem, czy do jakiejś przyszłości. To było niezwykle ciekawe. Ale dobra, portal się nam już otworzył, to nie zwlekajmy. Kolejny świat. Już trochę bardziej toksyczny, ponieważ jeżeli zapuścimy się gdzieś, gdzie niekoniecznie powinniśmy, na przykład tam na dół, no to brakłoby nam powietrza, zaczęlibyśmy się dusić, a dostać się musimy tam.
Awalach? Jest przejście.
Niestety rozdzieliło mnie już za Avallachem, więc będę sobie tutaj musiał radzić na własną rękę, ale nie ma tu żadnych form życia, które by nam zagrażały.
Te opary nie wyglądają szczególnie zachęcająco.
O, właśnie widzicie.
Zaraza. Muszę wstrzymać oddech.
Trujące opary.
Jeszcze chwila i bym się udusił.
To jest taki etap, który musimy trochę na speedzie przejść, ponieważ no za wiele tutaj nie ma ciekawych rzeczy do oglądania.
Muszę omijać te trujące chmury albo bardzo szybko przez nie przechodzić.
Trzeba wyskakiwać na wysokie miejsce tak, aby nas te opary nie dotknęły.
No i tu się już zbliżamy, już jesteśmy w tym przejściu. Tu z kolei gdzieś nas wyrzuciło na dno jakiegoś jeziora czy morza. Nawet tutaj wyłonić się za bardzo nie można. Absolutna chwilka. No i świat już dobrze znany fanom serii. W pierwszej części też tu zawitaliśmy. Świat po białym zimnie, przed którym w książkach miało nas obronić potomstwo Ciri, natomiast w grze obroniła nas sama Ciri.
Jak zimno. Muszę się gdzieś schować, bo zamarznę.
I jak widzicie, nie możemy tu za długo przebywać, ponieważ no,
Szybko znaleźć następne przejście. Może jak znajdę kolejną taką kryjówkę, to jakoś dojdę do przejścia.
są takie wichury, że po prostu <laughs> no, Geralt zamarza. Więc musimy szukać miejsc oznaczonych właśnie takim miksikiem, albo gdzieś, gdzie możemy rozpalić pochodnię, przy której odnowi nam się zdrowie, natomiast w takich po prostu miejscach ono nam nie spada. Widzicie, ono się nam nie odnawia. Natomiast jeżeli gdzieś trafimy i zapalimy pochodnie, no to już sobie zjedźmy może, bo będzie szybciej. To do chatki. Więc to wydaje mi się, że to jest ten świat, który znamy właśnie ze świata Wiedźmina, natomiast o wiele dalej w przyszłości już. W tej przyszłości, przed którą każdy się obawia, przed którą obawiał się Jakub de Aldersberg także. No i ta wizja tej przyszłości też trzeba mieć na uwadze, wiele umysłów zdeprawowała.
Światło w takim miejscu. Ktoś musiał je zapalić.
No, avallach je zatem zapalił, aby Geralt mógł lepiej trafić.
A jeśli mam szczęście, ten ktoś to pewien zgryźliwy wiedzący.
Dokładnie. Popatrzcie, przecież Eredin sam obawia się tego białego zimna, przed którym prowadzi właśnie tą ekspansję na inne światy i do tego potrzebuje pomocy Ciri.
Domy zasypane aż po dachy. Ciekawe, ile trwa ta śnieżyca. Oczywiście, co innego mógłbym tu spotkać.
Gościa. Nie wiem, czy tu się da zapalić. Jest ognisko, dobrze. Odnowi nam się trochę zdrowie przy nim. No i tak jak mówiłem, Eredin także tutaj stara się prowadzić tą ekspansję właśnie w obawie przed tym białym zimnem, aby po prostu mieć taką pewną bardziej, pewne schronienie przed nim. A do tego, jak już też wspominałem, potrzebuję po prostu Ciri. Mogłem tam zjechać dalej, ale w tej sytuacji lepiej poruszać się od tych miejsc zabudowanych.
No i tutaj jak widzicie mniej więcej takie nakreślenie tego świata, jak to wygląda. No i teraz już myślę mogę dobiec. A może jeszcze tutaj zahaczę, zobaczę co jest, ale tu się chyba nie da dalej przejść niestety. Lecimy dalej. No i tu rozpalimy te pochodnie, więc tu już będzie... Są nawet zapalone. Ale będziemy się musieli uporać na szybko z ogarami.
Pokaż, co umie.
Ale trzeba pozostawać w obrębie właśnie tych pochodni, ponieważ bez nich zdrowie nam to szybko będzie spadać. Okej, uporaliśmy się, no to teraz już pozostaje nam dotrzeć tylko do Avallacha, gdzie nastąpi krótka rozmowa.
Długo ci zeszło? Jakieś problemy po drodze?
Nie. Po prostu podziwiałem widoki. Co to za miejsce? Wydaje mi się, że już tu kiedyś byłem.
Bo to prawda. To tu walczyłeś z projekcją Eredina, a wcześniej Ciri stoczyła tu walkę o ciebie.
Zaraz po pokonaniu Jakuba de Aldersberg oczywiście.
O czym ty mówisz?
Nigdy się nie zastanawiałeś, jak to się stało, że opuściłeś czerwonych jeźdźców.
Wiele razy, ale nic nie pamiętam.
To Ciri po ciebie przyszła. Wyczuła, że jesteś w niebezpieczeństwie. Wyrwała cię z łap gonu i przeniosła do lasu pod Kaer Morhen.
Eredin zaczął ją ścigać. Przeze mnie? Czemu nic nie powiedziała?
A co by to zmieniło?
Co to za świat? NL?
Nie, to Ted Day Red. Czas końca. Świat zniszczony przez białe zimno. Wszystkich nas to czeka, choć na różnych etapach istnienia.
Mówisz, jakby w ogóle cię to nie ruszało.
Eredin dał się przytłoczyć świadomości zagłady i teraz rządzi nim strach. Nie chce popełnić tego samego błędu.
Możesz jaśniej?
Nie tutaj i nie teraz.
Idziemy po Gelsa, ale właściwie ciągle nie wiem, czemu jest taki ważny.
Eredin jest inny niż król, którego zabił. Interesuje go władza dla samej władzy. Nie ma cierpliwości do rządzenia. Większość czasu spędza podróżując na czele czerwonych jeźdźców, więc potrzebuje w stolicy namiestnika. Gels jest świetnym administratorem i jeszcze lepszym intrygantem. To najniebezpieczniejszy elf NL.
Ma jakiś słaby punkt?
Tak, jest uczciwy.
Miałem nadzieję, że jednak się nie rozdzielimy.
Uprzedzałem cię, że to może się zdarzyć.
Którędy wypadła ci droga?
Przez świat, w którym umierało słońce, z trudem dotarłem do kolejnego przejścia.
Ty rozpaliłeś światło na szczycie?
Pomyślałem, że tak łatwiej ci będzie trafić. W końcu do tego służą latarnie, wskazują drogę.
To miejsce nie wygląda zbyt bezpiecznie. Ruszajmy.
Tędy.
Kiedy otworzy się następne przejście?
Za chwilę.
No. I to jest już, jak widzicie, Tirnalia, czyli świat NL. Ten właściwy, do którego przyszliśmy po Goebbelsa.
Nareszcie.
To Tirnalia?
Pałac Świadomości, dawniej księżycowy, główna siedziba Gelsa.
Ładne miasto.
Miło, że doceniasz. Elfia architektura jest nieco bardziej wyszukana niż wasza.
No, bardziej rodzaj asymetryczny, bym powiedział.
No. No.
No i tu macie okazję zobaczyć Goebbelsa.
Kto to? Co oni tu robią?
Dusza artysty.
Chyba skończymy na dziś, moja słodka. Bądź tak dobra i zostaw nas samych. Bo chyba wszyscy się zgadzamy, że to sprawa tylko między nami. Prawda, panowie? Crevan Espan et Coamhan Maha i Wiedźmin z Rivii, Kedmil. Jak wam się podoba moja nowa modelka? Przypomina nieco Larę Dorę. Nie uważasz, Crevan?
Być może wzrostem, niczym innym.
O, widzę, że to dla ciebie nadal drażliwy temat. W takim razie zmieńmy go. Napijecie się czegoś?
Nie przyszliśmy tu na herbatę.
Muszę przyznać, że nie spodziewałem się tu ciebie, Wiedźminie.
Swoją drogą zawarłeś interesujący sojusz. Tak z ciekawości, myślisz, że Avallach jest z tobą szczery?
Nie, ale to wasza cecha gatunkowa. Więc skończ sączyć jad, bo to nic nie da.
Wyczuwał szansę, na ile może ich poróżnić.
Wydaje mi się, że dostrzegam cień zniecierpliwienia na waszych twarzach. A zatem co was sprowadza?
Przyszedłem ci powiedzieć, kto zabił naszego króla.
Zadaliście sobie wiele trudu, żeby do mnie dotrzeć. A zatem kłamstwo, które dla mnie przygotowaliście, też musieliście dobrze dopracować.
Zobaczysz prawdę, wyśnisz ją.
Znalazłeś onejromantę? Oni zawsze śnią prawdę. Czyli przeczucie mnie nie myliło. To będzie interesujące.
Owszem, pozwól z nami.
Wiedźmin Geralt, prawdziwy człowiek czynu. Można wiedzieć, dokąd mnie prowadzicie?
Do świata Ensid. Tym razem bezpośrednio.
Chodźmy, zanim zleci się tu straż.
Kawał chłopa. <laughs> A artysta raczej się zajmował, widzę, karykaturami. A to jest Corinne Tilly, którą wcześniej mogliście pamiętać.
Rozumiem, że nie muszę przedstawiać naszego gościa.
Witaj, Zireael. Więc to prawda, że jaskółka trzyma teraz z lisem.
Nie próbuj nas szczuć na siebie.
Nie pamiętasz, jak Avallach cię szantażował? Jak próbował cię zmusić, żebyś grzała łoże naszego króla? Dysponował twoim ciałem, jakbyś była świńską półtuszą.
Pamiętam, ale jeszcze lepiej pamiętam, jak doradzałeś Eredinowi, co ma ze mną zrobić, gdy mnie już pojmie. I pamiętam, co czerwoni jeźdźcy zrobili w Kaer Morhen.
Nie przyszedłem tutaj, żeby się kłócić. Gdzie są obiecane dowody?
Zobaczysz je we śnie.
A tak, onejromantka. Jej wizji nie da się zafałszować. Chcesz mi pokazać, jak Eredin zabił naszego króla. I co dalej? Mam podburzyć Enel przeciw Eredinowi? Wywołać rewolucję i ogłosić Avalacha nowym królem?
Zrobisz, co będziesz chciał. Jeśli stwierdzisz, że chcesz służyć dalej królobójcy, droga wolna. Nie zdziwiłbym się nawet.
Dobrze. Niech wieszczka wyśni mi ostatnie chwile mojego króla.
Wyśnij je nam wszystkim, żeby nie było żadnych niejasności.
Czemu nie?
Umarł król. Niech żyje król.
Wasza jedyna szansa to wydać mu bitwę na ustalonych warunkach. W tym świecie, w dogodnym miejscu. Musicie płynąć na Skellige i odnaleźć kamień słoneczny. Dzięki niemu wezwiecie Naglfar i Eredina. Eredin nie otrzyma posiłków od NL.
Postąpiłeś słusznie.
Czyli rzeczywiście avallach miał rację, że jest uczciwy.
Wkrótce otworzy się nowy portal do Tirnalia. Ustabilizuję go i będziesz mógł wrócić. Chodź za mną.
Równie dobrze to mógł być blef. Mógł to powiedzieć tylko po to, żebyśmy go wypuścili. Zaraza. Trzeba go było przycisnąć.
Spokojnie. Avallach zna go lepiej. Wróci i wszystko nam powie.
O wilku mowa.
Geralt się martwi, że za szybko wypuściliśmy Ge'elsa.
Ostrożności nigdy za wiele.
Słusznie, ale wierzę, że Gels dotrzyma słowa i nie wesprze Eredina.
Wygląda na to, że masz jakiś plan. Może się nim z nami podzielisz.
Gdy znajdziemy słoneczny kamień, dzięki magii waszych czarodziejek ściągniemy okręt Eredina do zatoki przy wyspie Undvik. Król Gonu wpadnie w przygotowaną zasadzkę, a my go zabijemy.
Tak po prostu?
Pokonanie Eredina nie będzie łatwe, ale dokonamy tego. Odszukajcie czarodziejki z loży i widzimy się w porcie. Płyniemy na Skellige.
No, także plan już mamy jakiś. Myślę, że dosyć ciekawy quest. Taki bardzo fajny. Szkoda, że ten wątek, powiem to jeszcze raz, nie był dalej pociągnięty, no ale musimy się cieszyć z tego, co jest. A ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć, hej.